Dzisiaj gramy sobie w Planet Smash. Nie wiem, nie zapomniałem, jak się to nazywa, ale nie, Solar Smash, tak? I e, właśnie tutaj chodzi, żeby rozwalać e, planetę. Zanim będziemy rozwalać planetę, zostawcie e, łapę w górę, suba i, i ten. Jak zostawiliście suba, łapę w górę, to e, możecie zaczynać. Mamy tutaj takie, żeby zniszczyć planetę, jak o, takie coś mamy. Kilka laserów. Mamy jeden taki duży laser. O. Mamy taki, że możemy se, patrzcie, możemy tutaj sobie przytrzymać, żeby niszczyć. O, taki laser. Długi laser. No, taki laser jest. Jest taka kulka, która jak ją się jak właśnie rzucimy, to ona wybucha, znaczy nie ona, tylko ona wybucha, ale ten też w ogóle nie wybucha. I możemy sobie nastokować takich kulek, ile chcemy i patrzcie, weźmiemy taki laser, patrzcie, i taki, i to wszystko wybucha. To wszystko wybucha. No, tutaj mamy takie coś. Takie, no, takie małe rakiety. O. Dalej mamy, patrzcie, mamy takie, o, takie coś, które no jak, patrzcie, wybucha kawałek i jeszcze jak się użyje, to cała planeta robi, no nie ma już ludzkości. Patrzcie, patrzcie. Widzicie, jak szybko leci lud, ginie ludzkość i już cała planeta jest czerwona. Nie ma ludzkości w ogóle. Więc to jest, jak ktoś chce bardzo szybko zniszczyć planetę pod względem ludności, to można to zrobić. I tyle, i ten. Dobra, teraz mamy takie, o, takie i to jest tak. O, właśnie jak ją to postawimy, to i taki las, takie coś, że idzie nam przez e, całą planetę i niszczy. Właśnie o takie coś, o, no, no. Nie wiem, jak to mam Wytłumaczę, jak to działa, ale zresetujemy sobie planetę. Oczywiście patrz, mam tutaj kilka planet, które możemy sobie wybrać, możemy sobie stworzyć własną planetę. Też to jest, o, takie mamy, takie coś, możemy kilka tego wziąć i możemy prze, dzięki tego, dzięki temu przepołowić planetę na pół. Właśnie tutaj też jest jądro Ziemi, jak zniszczymy jądro Ziemi, to też już nikt nie żyje. O, jakieś osiągnięcie e, odblokowałem. E, dalej mam takie coś. E, też e, idzie, to nie przepływa planetę na pół, ale się wbija i e, wlatuje z drugiej strony, czyli przedziurawia planetę na wylot. Mamy też tarczę. E, czyli patrzcie jak... Mm, patrzcie, patrzcie. Dobra, sobie wezmę kilka tych tarcz. Może sobie weźmiemy takie coś, to to się odbija, patrzcie, bo to to chroni. To chroni, żeby nie uderzyło, żeby nie uderzyło w planetę. Właśnie. To tarcza, no i jak się coko, jak się cokolwiek właśnie, no i to jest taka tarcza, wracając do, mamy tylko tarczę. Dobra, dalej e, mamy to takie coś. O, patrzcie, jak to działa. O, i taki wielki laser idzie na wylot przez, yy, przez ziemię, to też niszczy ziemię, też można. Tymi to się staje aż planeta. O, i tutaj planeta wybucha, jak tego się użyje. Patrzcie, to wybucha. No, jak się tego użyje, to wybucha. Ten promień to jest promień. Dobra, zadamy reset planety. Tak to działa. Jezu, reklama. Nie. Dobra, puścimy sobie jeszcze jedno. I o, puścimy sobie takie trzy.
Dobra, zrobię cięcie, bo... Dobra, już, je, już jesteśmy po cięciu. Dobra. Kolejną rzecz, którą wam pokażę, to jest takie coś. Takie U F O. Właśnie. O. Które no. Tak. E, no ledwo co robi to U F O, ale dobra. E, tutaj mamy. To wam pokazałem wszystko tutaj. Mamy takiego. Mamy meteoryt takiego wielkiego, który powoduje małe zniszczenie. No, ale małe. Ten meteoryt powoduje, mamy tutaj kilka meteorytów, takich malutkich. O, oj, no więcej szkód powodują te małe e, meteoryty. Dalej mamy takie, które wciąga wszystko. O, widzicie? Wciąga ten. To wszystko i, i tak jak ten uszkodzenia spowodowało na planecie. Dobra, teraz mamy pioruny. Pioruny. O. Które też są mocne. Patrzcie, patrzcie, jak zniszczy planetę. No, duże szkody wywołały. Tam mamy taką kulę, która przechodzi przez Ziemię, ale to musimy zresetować planetę. To zresetuj planetę. E, reklama. Dobra. Mamy taką kulę. Tą dużą. Gdzie przechodzi przez planetę i sama się niszczy. Potrafi. Niszczy. Okej. Włączam pokażę. No, tak. Tak. Dobra, patrzcie, leci, leci. Niszczymy. O, widzicie? O, to Zostało się mało, mało. Tutaj mam więcej, no. Dobra, dalej tutaj tutaj jeszcze można zmieniać. Tutaj damy na maksimum. Można sobie zobaczyć teraz. Wow. Wow. Nie widziałem, patrz, tutaj nie mogę tego zmieniać, tutaj mogę. Sobie zresetuję paletę. I patrzcie. Wow. Widzicie, jak na maksymalnym ustawieniu robi zniszczenia. Wow. Wow, wow, wow. Tego nie wiedziałem, ale znowu. Nie, no reklama była, no. Nie no, muszę internet wyłączyć. Nie, dobra, nie wyłączę. Dobra, kolejne wam pokażę w tej grze. Przepraszam, ale Prze, przepra, przepraszam za biegnięcie, ale każdemu się no, dobra. A czekaj, zaraz wam. Przepraszam za cięcie, ale myślałem, bo coś tam mama chciała, ale dobra. Lecimy, nie pokażę wam tego. Taki duży robak przechodzi przez ziemię. O, taki duży robak przechodzi. Długi strasznie. Przez ziemię przechodzi, jak widać. Nie wiem, czy nawet to chyba nawet przechodzi przez tą ziemię. Ale dobra, tutaj mamy robaka, tutaj mam taką ośmiornicę, która zabija część, część ziemi. O, widzicie, jak zabiera swoimi mackami część ziemi. I, i takie niszczenie powoduje. Dam tego pana, który no stał i wali w ziemi dosyć spore, e, spore e, widzicie, jak duże zniszczenie jednym ciosem chłop zadał, jak jednym hitem. Patrzcie, jak zrobię kilku takich, którzy walą e, tym e, widzicie i jak mocno nie walą, jak się kilku postawi. Normalnie mam lagi, no. <laughs> Ale, ale tak to wygląda. O, widzicie, jakie uszkodzenia spowodowały. No to słabe. Dobra, teraz trzeba zniszczyć ziemię, a zniszczyć się da tylko tym. Zobaczymy. Dobra, to będzie chyba na tyle, jak, jak zniszczymy planetę, to będzie e, na tyle e, z tego materiału. Chyba. No tak, będzie na tyle, więc... Więc... O, widzicie, się robi normalnie, świeci się planeta Ziemia, jak tego użyję. No i wybuchło, no. Dobrze, ale to, to zaraz skończymy ten film, tylko muszę jeszcze zrobić miniaturę, ale dobra. Teraz, a jeszcze wam pokażę, że można se e, zmienić tutaj tło. Chce się do miniaturki, to można mieć takie, takie i takie można mieć, więc to e, ale mi się najbardziej podoba te chyba. Nie, bo to jest zwykłe. O, te albo te. Nie no, ten drugi. Miniaturka. Dobra, więc robię sobie miniaturkę. Sobie bardziej, żeby było. O, zatrzymuję se. I to jest fajne, że można se zatrzymać. O. I o. No, można se tło zmienić, można se o, takie coś zrobić, można se samo bez e, tego. Ja sobie wezmę o. Oby. O. Se zrobię.
Dobra, to zaraz, e, więc to będzie na tyle z materiału tego. Może jeszcze wróci do menu, e, są głośność, grafikę, można sobie zmienić, achievementy, reset, można sobie planetę zmienić, jak widać, widać. Dobra, to będzie na tyle. Mamy też przyspieszenie czasu, ale e, można zacząć, więc to e, będzie, o, można też spowolnić, jak widać, ale zatrzymamy. E, to będzie na tyle. Zostawcie suba, łapkę w górę, komentarz do następnego filmu. E, zostawcie pięć łapek w górę, jak chcecie kolejny odcinek z Solar Smasha, e, do następnych filmów i nara.